Dzień dobry Państwu, witam w środę, dwudziesty piąty dzień czerwca. Przepraszam, w moim poprzednim komentarzu, nie wiem dlaczego, jakieś tam freudowskie rzeczy pomyliło mi się i powiedziałem, że witam we wrześniu, oczywiście był czerwiec. Proszę Państwa, nie ma lepszych wojen od takich, w których wszyscy wygrywają. To chyba powinno się je częściej prowadzić. Jedyny problem jest taki, że no, skąd te łzy, skoro płaczą jacyś tam ludzie, no bo zginęli. Tu zginęło kilkaset, tu podobno kilkudziesięciu, kilka tysięcy jest rannych. No ale obydwie strony odtrąbiają zwycięstwo. Oczywiście mówię o e, ataku Izraela na Iran, o tej wojnie, która z tego wybuchła. I krótko mówiąc, pokazała ona jedno, że świat już jest wielobiegunowy, że już nie ma tak, że jesteśmy, jeżeli jesteśmy kolegą największego hegemona, to on wszystko może. Niestety nie może, to znaczy stety i niestety. I proszę Państwa, jest to mimo odtrąbionego zwycięstwa strony izraelskiej, premier Netanyahu w przemówieniu do narodu mówił o wiekopomnym zwycięstwie, które będzie w annałach sztuki wojennej zapisane, te wszystkie uderzenia takie tam w te sypialnie tych y, y, śpiących y, naukowców i, irańskich y, i tych wyższych rangą dowódców. To jest, proszę Państwa, no, majstersztyk sztuki wojennej. A w każdym razie wygrali na, mówię o państwie żydowskim, na, na pokolenia. Chyba jednak to tak nie wygląda, no bo, no bo proszę Państwa, pomimo tego, co chciał, czego chciał dokonać Netanyahu, o co apelował do ludności Iranu, nie nastąpiła zmiana władzy w Iranu. Wręcz przeciwnie, ta władza, myślę, umocniła się dzięki tej reakcji, którą przeprowadziła na atak izraelski. Nastąpiło zjednoczenie społeczeństwa wokół tej władzy. Następnie program atomowy Iranu, który prezydent Trump nas wszystkich o tym przekonuje, że <clears throat> został cofnięty na całe lata, no to zdaje się, że tak nie jest. Wygląda na to z tych opinii nawet amerykańskich ekspertów do spraw bezpieczeństwa, że te ileś tam bomb zrzuconych przez bombowce B dwa no, spenetrowało pewne budynki, pewne pomieszczenia, ale nie można z całą pewnością powiedzieć, że osiągnęły swój cel. Na to się bardzo wielu komentatorów powołuje i jest to raczej bliskie prawdy, bo proszę Państwa, Iran to jest olbrzymie państwo, tam łatwo różne rzeczy poukrywać w różnych miejscach, górzyste i tak dalej, i tak dalej. Kolejna rzecz to jest, która, dlaczego Iran zwycięsko wyszedł z tej, z tej wojny, to jest, proszę Państwa, to, że, że no, współpraca z Chinami. Iran nie korzystał z G P S-ów do namierzania swoich pocisków na, na cele w Izraelu, które, jak się okazało, Te pociski no, były skuteczne. Te, te pociski lądowały tam, gdzie Iran chciał, żeby lądowały. I proszę Państwa, współpraca z Chinami. Iran jest powiązany gospodarczo z Chinami. Chiny biorą ropę naftową, większość ropy naftowej od Iranu, pomimo sankcji różnego rodzaju. Kolejna rzecz to jest to, że cały ten atak izraelski zjednoczył Arabów przeciwko Izraelowi, bo Arabię Saudyjską, prawda, która, która jest wrogiem Iranu, bo tu są Saudowie, tu są szyici, tu są, przepraszam, tu są sunici, tu są szyici. Także, także nagle nastąpiło zjednoczenie również Pakistan, który ma bombę i jest to bomba, jak to mówią, islamistów, prawda? Pakistan stwierdził, że to je, potępił ten, ten atak Izraela. No i proszę Państwa, wniosek jest taki, nie można ułożyć sytuacji bezpieczeństwa wokół własnego państwa, nie można rządzić siedząc na bagnetach. Nie można wszystkich kopać po zadkach i mieć nadzieję, że to będzie w nieskończoność, bo nasza siła fluktuuje, nasza siła, siła może słabnąć, a siła Izraela słabnie wraz z siłą Stanów Zjednoczonych i to jest oczywiste. Widzimy zresztą, że no, jak gdyby prezydent Trump przywołał premiera Netanyahu do porządku tutaj, pomimo tych wszystkich nacisków lobby żydowskiego, z którymi mamy do czynienia w Stanach Zjednoczonych, to ile kongresmenów siedzi w kieszeni, ilu tam się załatwia kampanię i tak dalej, i tak dalej, to wszystko wiemy, to zostało opisane, są na ten temat książki. Natomiast, natomiast wygląda na to, że no, rzeczywistość skrzeczy, że, że nie da się robić rzeczy, które są wbrew realnym stosunkom sił. A realny stosunek sił jest taki, że w tym momencie Izrael już nie jest tym wschodzącym mocarstwem regionu, że są inne wschodzące mocarstwa regionalne, mówię o regionie, że jest Turcja i że jest w końcu Iran, który no, pomimo tych wszystkich obciążeń, które mu się zadaje, pomimo sankcji Zachodu, rozwija się, rośnie tam P K B. Czyli kolejna konstatacja jest taka, że Zachód, który jest zdominowany przez interesy izraelskie, jeśli chodzi o, o, o ten region, nie jest w stanie już sankcjami zdusić jakiegoś kraju. Zresztą pokazały to również sankcje nakładane na, na Rosję, które po prostu spowodowały, że Rosja odwraca się w innym kierunku. Świat nie jest już jednobiegunowy. Te sankcje, które by jeszcze w latach osiemdziesiątych robiły straszne rzeczy i robiły, nakładane na Rosję, na, na Związek Sowiecki wówczas. Dzisiaj to można sobie między tam bajki włożyć ich, ich ich skuteczność. A po prostu w dzisiejszym świecie, świecie jest alternatywa, są inne możliwości. I dlatego to wszystko pokazała wojna Izraela z Iranem. Iran wyszedł z tej wojny jako państwo poważne, jako państwo, które jest w stanie sięgnąć Izraela, które ma doskonałą broń, która jest w stanie, pomimo tego, że właśnie takie ośmieszano, że wszyscy myśleli, o, Izrael ma najnowsze, wszystkie najnowsze rzeczy i tak dalej. Izrael to jest właśnie ta śmietanka amerykańskiego uzbrojenia, bo oni mają na wszystko najnowsze co, i nawet tam mają więcej niż mają Amerykanie, jeśli chodzi na przykład o te systemy przeciwrakietowe. No i co? No i okazało się, że jednak, że jednak da się. A gdyby y, któraś z tych rakiet, które narobiły tyle szkody w Izraelu, y, miała bombę atomową, to Izrael przestałby się nadawać do zamieszkania, o czym mówiłem już wcześniej i wtedy mielibyśmy inne rozdanie, inną sytuację. Proszę Państwa, to nie jest trwały pokój, to jest oczywiste, bo wciąż mamy sytuację w Gazie, to trochę tak pod osłoną medialną tej wojny Izraela z Iranem mieliśmy do czynienia z różnymi aktami zabijania cywilów w Gazie. No i, no i właśnie jest problem nierozwiązany palestyńsko-izraelski. Część polityków w związku z tym rozejmem mówi, że trzeba wrócić do rozwiązania dwupaństwowego. Izrael, syjoniści w Izraelu już tego rozwiązania nie chcą. Chcą wyrzucić Palestyńczyków z Gazy, chcą ich przesiedlić w pobliże granicy, zepchnąć w pobliże granicy z Egiptem, a potem możliwe, że po prostu jakieś państwo zgodzi się pod naciskiem amerykańskim czy innym ich przyjąć. A z tym, że znów dochodzi pytanie, które stawiałem wcześniej, czy ten, w cudzysłowie, Lebensraum rzeczywiście Izraelowi jest potrzebny? Czy Izrael ma siłę do tego, żeby zasiedlić te regiony, które usiłuje podporządkować sobie w ramach ideologii Wielkiego Izraela? Bo myślę, że wojna z Iranem wykazała, że ten pomysł, ten pomysł na Wielki Izrael w tym miejscu, to jest pomysł stary, to jest pomysł nieaktualny. On się zdezaktualizował, ponieważ mamy wielobiegunowy świat, mamy sytuację globalną, globalizacji i ta globalizacja przebiega w tym momencie przez dwa ośrodki. Jeden jest zachodni, a drugi z o wiele większym sukcesem robiony, to jest ośrodek chiński i ten globalnego południa. To jest wstępujące mocarstwo i wobec tego mocarstwa Izrael będzie się musiał pozycjonować. Zobaczymy, jak, jak to będzie wyglądało, I, no i cóż, a przy okazji też można się zastanowić, jak będzie wyglądała nasza polska sytuacja w tej nowej rzeczywistości. Proszę Państwa, tyle na dziś. Mówił Andrzej Kumor i powtarzam, no nic tak nie cieszy jak wojny, w których wszyscy wygrywają. Oczywiście jest to sarkazm, bo powtórzę znaną sekwencją z filmu, znaną sekwencję z filmu, tylko skąd te łzy? Na wojnach zawsze przegrywają normalni ludzie. Na wojnach zawsze, pomimo fanfar zwycięstwa, a cierpią ci, co zawsze. Do następnego razu. Mówił Andrzej Kumor.